Ibum Forte.
To jest rok 1851. To manufaktura mojego dziadka. Rok 31. Ja, Jan Wedel i moja fabryka. Przyjemność to to albo to. Tu ktoś na stole postawił za dużo, a nie, dobrze. Dobrze było w 91 i przyjemnie też było wyjechać. I dziś tak wygląda świat. Czekolada jest taka i taka też. Ptasie mleczko bierz i jesz. Niebo w gębie. Są też lody, och, pyszne. Chcesz? Wedel, czas na przyjemność. A tu nasz symbol sprzed lat. Teraz wygląda tak.
Czy to ja jestem taki malutki? Czy ta nasza wyprzedaż taka duża? Jeśli zadajesz sobie pytanie, gdzie znajdziesz setki okularów do wyboru, to zapraszamy na wielką wyprzedaż z rabatami do 80%.
Vision Express. Dbamy o Twoje oczy.
Odmień włosy w 8 sekund. Nowość Elseve Wonder Water od L'Oréal Paris. Nasza pierwsza płynna odżywka z technologią Lamellar, która wygładza włókna włosów w 8 sekund. Włosy są lśniące i 10 razy gładsze. Wonder Water od Elseve, marki numer 1 w pielęgnacji włosów w Polsce.
Odporność wynika głównie ze zdrowego stylu życia. Multiwitaminy Centrum zawierają witaminę C, cynk i podwójną dawkę witaminy D. Wzmacniają Twoją odporność i dają zastrzyk energii każdego dnia. Wypróbuj Centrum stworzone na miarę Twoich potrzeb.
Czy wiesz, że Voltaren Max jest prawdziwym ekspertem numer 1 w leczeniu bólu mięśni i stawów? Swoją skuteczność zawdzięcza formule Emulgel. Unikalna formuła Voltaren Max zawiera podwójną dawkę substancji o silnym działaniu przeciwzapalnym. Stosowany rano i wieczorem przynosi ulgę w bólu aż do 24 godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ptasie mleczko to pomysł Jana Wedla. Lekkie pianki oblane wedlowską czekoladą. Powstały, by się delektować i w pysznej piance rozsmakować. Wedel, czas na przyjemność. A chłopiec i zebra na chmurce, bo taka lekka ta pianka.
W pewnym domu zimną porą płacz malucha stał się zmorą. Nosek trapi, swędzi, dręczy, maluch marudzeniem męczy. Aromactive, pomysł taty. Skład i zapach ma bogaty. Już z plasterkiem biegnie mama. Wnet zdobiona jest piżama. Aromactive nos raduje i spokojna noc triumfuje. Maluch przespał całą noc. Tak odświeża plastra moc. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski.
No, świetnie. Po rozmowie na pewno cię przyjmą.
O ile w ogóle będę mógł rozmawiać.
Chrypa? Weź Vocaler Fresh. Vocaler Fresh szybko nawilża błonę śluzową gardła oraz powleka ją ochronnym filmem. Od razu zapomnisz o chrypie.
Dobre.
A do tego Vocaler Fresh zawiera składniki, które odświeżą ci oddech.
W sam raz na rozmowę o pracę.
I nie tylko.
Vocaler Fresh. Szybko dojdziesz do głosu. Szybko odświeżysz oddech.
Gratuluję.
Menmag. Na skurcze, na stres, na przemęczenie, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmag. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Poprosimy to, co zawsze.
Zrobiłeś coś z włosami? Są ciemniejsze.
Ja tylko zmieniłem swój szampon na DX2 przeciw siwieniu włosów.
Tylko tyle? Jeszcze niedawno miałeś włosy jak moje.
Serio, wystarczyło pójść do apteki i kupić DX2. Tylko tyle.
Szampon DX2 zawiera fitopigmenty, które wnikają w strukturę włosa i stopniowo przywracają ich naturalny ciemny kolor.
O, też zmieniłeś szampon na DX2.
Tak, skoro tak łatwo można zapomnieć o siwych włosach.
Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj siwienie włosów.
Zatkany nos nie ułatwia życia. Otrivin Menthol zaczyna odblokowywać nos w 2 minuty i ułatwia oddychanie aż do 12 godzin. Ciesz się dobrym dniem i prześpij całą noc. Otrivin Menthol. Oddychaj swobodnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Twój maluch ma zatkany nos. Działaj szybko i długotrwale z Otrivin dla dzieci.
To może jeszcze raz.
Ale ty masz końskie zdrowie.
I to na maksa.
Oj, postoimy jeszcze.
Inventum Max, lek wspierający erekcję o podwójnej dawce. Działa aż do 5 godzin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
<laughs> Jazda w terenie ma swój urok.
Ja! Inventum Max. Teraz chcieć znaczy móc. Na maksa.
Nie mogę sobie pozwolić na przeziębienie. Dzieci mnie potrzebują, a projekty nie mogą poczekać. Więc kiedy łapią mnie pierwsze objawy przeziębienia, sięgam po Theraflu Extra Grip,
który obniża gorączkę, łagodzi ból głowy, odblokowuje nos, a równocześnie pomaga nawadniać organizm. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Theraflu Extra Grip już od pierwszych objawów przeziębienia i grypy. Zwalczaj objawy grypy z Theraflu Total Grip, nawet mokry kaszel.
Wszystkim małym odkrywcom czasem przeszkadza ząbkowanie. Nowy, szybko działający żel Nurodent. Twój maluch odkrywa świat. My dajemy szybką ulgę w ząbkowaniu. Nurodent.
Może trzeba przestać się przebierać za Marylę Rodowicz.
Czekoladnicy w Wedlu od pokoleń przekazują sobie wiedzę, jak tworzyć czekoladę gorzką z najlepszego kakao z Ghany, by wedlowska gorzka miała intensywny zapach i smak i dawała niepowtarzalną przyjemność. Wedel. Czas na przyjemność.
Vitotal dla mężczyzn to witaminy i minerały.
W dużych dawkach, plus dodatkowe składniki tylko dla mężczyzn.
Jest najlepszy dla nas, facetów.
Vitotal. Więcej niż witaminy.
Tak było w każdą noc. Nie było na niego sposobu. To był koszmar. Toczyłam nierówną walkę, zawsze z tym samym skutkiem. Aż trafiłam na wyrób medyczny Desnoran. Skuteczność potwierdzona badaniami. Działa do 8 godzin. To mnie przekonało. Poszłam do apteki po Desnoran. Mąż nie chrapie i to przez całą noc. A ja mogę znowu się wyspać i mam więcej energii na cały dzień. Desnoran. Bez chrapania przez całą noc.
Na tak ostry ból biorę najsilniejszy Ibum Supermax. To jedyna kapsułka z najwyższą dawką ibuprofenu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.